Dzień dobry, drogie dzieci, witam Was w piątek, Wielki Piątek, przed samymi już świętami. Jest to dobry czas na to, aby przygotować wielkanocne jajka, które my potocznie nazywamy pisankami. Aby nas wprowadzić w klimat świątecznych jajeczek, przeczytam Wam opowiadanie zatytułowane Bajka o pisankach. Zniosła kura cztery jajka. Ko, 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 zagdakała zadowolona. Leżcie tu cichutko, to nikt was nie znajdzie. I poszła szukać ziarenek na podwórku. Ale jajka, jak to jajka, myślały, że są mądrzejsze od kury. I zamiast leżeć cichutko, turlały się i postukiwały skorupkami, aż usłyszał je kot. Miau, powiedział, przyglądając się jajkom. Cztery świeżutkie jajka. Będzie z was pyszna jajecznica. Miau. Nie, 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 trzęsły się ze strachu jajka. Nie chcemy skończyć na patelni. Ale co robić, co robić? Postukiwały się skorupkami. Ja uciekam, zawołało pierwsze jajko i poturlało się przed siebie. Nie dam się usmażyć. Ale po chwili wróciło, wesoło podśpiewując. Jestem czerwone w czarne kropeczki, nikt nie zrobi jajecznicy z takiej biedroneczki. Co się stało? Co się stało? Dopytywały pozostałe jajka. Pomalował mnie pędzelek kolorową farbą i teraz nie jestem już zwyczajnym jajkiem, tylko wielkanocną pisanką. Drugie jajko nie zastanawiało się długo. Poturlało się tak szybko, jak umiało, by po chwili wrócić i zaśpiewać grubym głosem. To nie jajko, tylko tygrys. Nie rusz mnie, bo będę gryzł. I rzeczywiście, jajko wyglądało jak pisankowy tygrys w żółto-czarne paski. I ja też, i ja też, wołało trzecie jajko, turlając się wesoło. Ciekawe, co ono wymyśli, zastanawiało się jajko. Biedronka, jajko tygrys i jajko jako... I wtedy właśnie wróciło trzecie, całe zieloniutkie, śmiejąc się i popiskując. Jestem żabka, każdy to wie. Czy ktoś zieloną żabkę zje? Nie. Pośpiesz się, mówiły kolorowe pisanki do czwartego jajka, bo będzie za późno. I wtedy właśnie nadszedł kot. Czy ja dobrze widzę? Zostało tylko jedno jajko? Mruczał niezadowolony. Trudno.
Zrobię jajecznicę tylko z jednego jajka. I pomaszerował do kuchni po patelnię. Czwarte jajko trzęsło się ze strachu tak bardzo, że aż zaczęło pękać na nim skorupka. Ojej, ojej, ratunku! Wołały przestraszone pisanki. Teraz już na pewno zrobię z ciebie jajecznicę. Trach, trach, trach. Pękała skorupka na czwartym jajku, aż pękła na drobne kawałki i wyszedł z niej malutki, puszysty, żółciutki kurczaczek. Otrzepał piórka, pokręcił główką i wytrzeszczył czarne oczka, przyglądając się kolorowym pisankom. Po chwili podreptał w kierunku cukrowego baranka, popiskując cichutko. Wielkanocna bajka. Wyklułem się z jajka. Już cukrowy baranek czeka na mnie od rana, a w świątecznym koszyku jest pisanek bez liku. Takie to było opowiadanie o przygodach jajek. I dzisiaj chcę Wam właśnie opowiedzieć o pisankach. A dokładnie o tym, w jaki sposób możemy stworzyć świąteczne jajka. Tak jak Wam powiedziałam, potocznie używamy określenia pisanka, mając na myśli świąteczne, wielkanocne jajka. One się charakteryzują tym, że rzeczywiście są kolorowe, mają przepiękne wzory, przepiękne kształty. Każde wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Ale możemy też użyć innych określeń. Możemy o świątecznym jajku powiedzieć, że jest to drapanka, albo okraszanka, albo oklejanka, nalepianka. Wszystkie te nazwy, czy też właśnie pisanka. Wszystkie te nazwy, jak się dobrze wsłuchacie, usłyszycie w nich ukryty sposób, w jaki może powstać świąteczne, kolorowe, ozdobione jajko. I tak słowo drapanka mówi nam o tym, że kolorowe jajko powstaje poprzez wydrapanie kształtu i wzoru. Okraszanka, możemy inaczej użyć zamiennego słowa malowanka, czyli że to jajko jest zabarwione na jeden kolor. Do okraszania wykorzystywano naturalne barwniki, tak jak jajko gotowano w łupinkach od cebuli, wtedy one się robiły takie mocno pomarańczowe, takie brązowe. Gotowano z burakami, wtedy robiły się czerwone.
Jeżeli chodzi o oklejanki, to skorupki jajek oklejano liśćmi, płatkami kwiatków albo nalepianki, do których właśnie wykorzystywano różnego rodzaju naklejki. To są lub też właśnie pisanka, czyli ozdabianie jajka za pomocą pisaków, długopisów, farbek, nadając im właśnie kolorową skorupkę. To są właśnie słowa, którymi chciałabym, żebyśmy się dzisiaj zajęli. Chciałabym, żebyście przy użyciu książki do nauki literek, Księga do nauki literek na stronie 61 będziecie właśnie mieli pokazane wszelkiego rodzaju sposoby ozdabiania wielkanocnych jajek. Chciałabym też, żebyście w słowach drapanka, kraszanka, pisanka, oklejanka i nalepianka, abyście te słowa ułożyli z literek, które macie do dyspozycji w swoich albumach z literkami. Następnie każde słowo podzielili na sylaby i policzyli, ile sylab znajduje się w danym słowie. I kolejnym zadaniem dla Was będą karty pracy znajdujące się w naszym podręczniku. Dzisiaj będziecie mieć za zadanie wykonać kartę pracy 43A, będzie to rozwiązanie sudoku obrazkowego, i 43B, czyli wykreślanie napisów niepasujących lub obrazków. I też próby czytania. Słuchajcie, dzisiaj jest to nasze ostatnie spotkanie w tym tygodniu. Mam nadzieję, że do tych, których zajączek jeszcze nie dotarł, to jeszcze dotrze i że pomimo tej trudnej sytuacji naprawdę będzie to wyjątkowy czas, bo naprawdę pomimo tego, że są to święta, ale one rzeczywiście będą wyjątkowe, zupełnie w innych warunkach, zupełnie w zupełnie innej atmosferze. Ale to tylko od nas zależy, jak my ten czas wykorzystamy. Ja chciałabym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia, abyśmy za niedługi czas mogli się wszyscy ponownie spotkać. Nie już tak wirtualnie, ale twarzą w twarz w naszym przedszkolu, w naszych salach. Życzę Wam nadziei. Nadziei, która dodaje sił w tych trudnych czasach. I życzę Wam dużo, dużo słodkości.
Jakiej tylko sobie zamarzycie. Wesołych świąt i oczywiście mokrego śmigusa dyngusa. Do zobaczenia!